Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii... Znaczy, co za wstęp, Jezus Maria. No, w kolejnym odcinku serii zagrajmy w Rayman Revolution na 100%, już 38. Więc co? Lecimy dalej. W poprzednim odcinku pokonaliśmy tego denerwującego kolejnego bossa. Ciągle mówię, że bossy są denerwujące, <laughs> tak szczerze. Muszę przestać w końcu. Da, to już mamy tą świątynię lawy, właściwie tą strukturę lawy. A tutaj nie możemy sprawdzić, jak ten poziom wygląda. Aha. Już nie pamiętam, bo nie pamiętam, jak się to nazywało, ale coś było z lawą. Że to chyba świątynia była? No dobra, tutaj są żółte lumy, ale one są tam wysoko, ja tam bym nie doskoczył nigdy. Są przy tej lawie, na krawędzi. A, dobra, potem mogę się wspinać. Tak myślałem, że coś z tym może być. Coś z tym może być, że tak mogę się na tym wspinać, bo wiecie, już trochę w te gry 3D gram lat. Konkretnie to 5 lat. Właśnie, chwila. Lego, gry Lego się liczą? No to jeżeli gry Lego tak, są 3D, to są platformówki takie collectible w sumie, ale ty, Lego... Bo ja nie wiem, do czego w sumie... Czy gry Lego, takie platformówki 3D, można uznać za osobny gatunek? Chociaż w sumie jak o tym teraz mówię, to myślę, że gry Lego wliczają się w platformówki 3D, więc 8 lat już gram w platformówki 3D. Bo 8 lat temu zagrałem po raz pierwszy w Lego Star Wars The Complete Saga na telefonie mojej mamy w restauracji. Dobre czasy. Good times. I co, tutaj nas coś przenosi, na coś wskoczyłem, ale za bardzo nic się w sumie nie dzieje. No co no, wszędzie jest lawa, to jakieś korzenie, w dół i lecimy. To jakaś krypta, którą... A, ty jakiś zegar! Co się teraz stało? Ja zginąłem, ale na hita dosłownie dotknąłem czegoś ostrego i śmierć od razu. Jezus Maria. No tak tutaj w sumie bardzo nic nie ma niebezpiecznego w tej części poziomu widzę. A nie, jednak jest! Te macki! Już wcześniej przecież jedna była, co jaka to. No dobra.
Tutaj jakiś zegar jest, że jakby musielibyśmy... Ja myślałem, że jak ten zegar się pojawił, to nam się ta platforma spaliła, a tutaj na szczęście mamy nową. Że my musimy szybko z tej platformy zeskoczyć. Co jest? Spaliła się szybko. A my zginęliśmy szybko. Tutaj checkpoint na szczęście był. Przycisnąłem X-a. Cholernego X-a przycisnąłem na padzie i nie zadziała. Masz szczęście. Nie wiem, może gra po prostu wtedy, no nie wyczuła pewnie jeszcze wtedy mojego dotyku palcem pada. Rayman, nie mogłeś się... Czemu w sumie Rayman często w tej grze został zaprogramowany tak, że gracz, jak on, bo w sumie Rayman to jest jedna grywalna postać w tej grze. Nie, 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 nie. Oh. Nie może wszystkiego się złapać. I okej, ja zrozumiałbym, że... Ja zginąłem. Że słuchaj wszystkiego, że na przykład nie mógłby się na przykład złapać innej postaci. Że na przykład jakiegoś robopirata, żeby nie spaść na przykład, że... Sobie wyobraźcie taką walkę, że Rayman i Robopirat, znaczy, że gracz podczas walki z Robopiratem spada w otchłań, że w przepaść jakąś i nie możesz się go złapać, to rozumiem, ale na przykład o kamień. Czy Rayman na przykład o kamień nie możesz się złapać w tej grze? No dobra, już mam mało HP, więc po prostu, żeby mieć go więcej, znowu się zabiję tutaj. Jeszcze hit i po mnie. No właśnie. No i co, teraz będę miał już więcej HP, więc no, fajnie. No właśnie, więcej HP. Bo te kurde czarne muszę przecież zabijać tutaj. Wszędzie są te szarańce, czy dżownice włochate. Do gułagu z nimi. Bo ja słyszę już Familiarsa. To już nie. Przegapiłem go, ale jeszcze tutaj kiedyś przecież wrócę. Nie! Rayman! Klocki szeleszczą, bo na podłodze ich parę mam.
Rayman, nie serio, mnie to już wiem, że o tym mówiłem teraz, ale no znowu, dobra, tym razem to moja wina, ale chodzi mi o to, że Rayman w tej grze sobie mógłby się złapać na przykład tej platformy, tak o te rogi, ale nie, on nie, po prostu tak go nie zaprogramowano. No dobra, to na tej platformie jesteśmy. Tutaj to drugie pnącze wyrosło, ta maska. Jest to teraz będzie to ze skakaniem po tych platformach. Tutaj też zastanawiam, czemu często akurat tutaj w tym poziomie ten zegar się odpala i parę sekund musimy czekać, aż ta platforma znowu się poruszy. Nie wiem, może ja niczego nie zauważyłem jeszcze, związanego na przykład z dołem. Z tą kulką zwisającą na tym zielonym, na tej łodydze chyba? Co to jest? O! Ty, ale spadłem szybko, ja w ogóle... Piotr, kurde, co z tą kamerką? Ja się dopiero teraz zorientowałem, sekundę po tym, jak ta platforma się, po której lecieliśmy, na której w sumie lecieliśmy, się spaliła. Czy coś się stało? Chryst! Ja naprawdę potrzebuję paru sekund, żeby coś zobaczyć. Jezu Chryste, na przykład zginę teraz, że wpadnę do lawy i 3 sekundy później dopiero to zobaczę. I takie zdam sobie sprawę, że zginąłem. No dobra, może to tak naprawdę jeszcze nie mam takiej... Może jeszcze tak ze mną nie będzie i to tylko taki teraz przypadek. No dobra. Tutaj zapisujemy oczywiście sobie gierkę. 9 godzin 20 minut już w tą grę. Chryste, moje wszystkie filmy, znaczy w tą grę w sumie gram trochę dłużej, bo czasem coś wycinam, jeżeli coś powtarzam, ale moje wszystkie filmy z tej serii, prawie ich 40 jest, już mają przynajmniej 9 godzin. Długość nie wiem, ja muszę to później sprawdzić, czy to jest w ogóle nawet przynajmniej te 9 godzin. Ale tutaj takie, co jest, no szybko się to porusza. Musimy tego wodospadu z lawą unikać i po tej platformie muszę... Po tych platformach w sumie, bo tutaj jest parę tych platform, widzę, że jedna prowadzi, że nad jedną jest kolejna.
Co jest? Jeszcze. Ale muzyczka. Jak zwykle w sumie. Ale taka się już w stanie tutaj pojawiła. Jakby ta muzyczka według mnie lepiej pasuje, jak tylko się pojawia, jak coś klikniemy. Na przykład jakiś przycisk czy switcha i a nie na przykład jak skoczymy i jak w tym miejscu tutaj. Jak w tym teraz było. Jak teraz tutaj było. Te parę sekund temu. To jest to do wspinania się po tym, ale... A! Dobra. Tym trzeba się wspinać. Aha. Dobra, to jest zamknięte. Więc co teraz? A, dobra, przycisk. To coś zauważyłem, że tylko, że ten trójkąt wygląda podejrzanie, że takie po co on tutaj jest? A, kliknę sobie. Kwadrat czy kółko? Kulki! No. I kolejna platforma. Ja tam widzę na dole jakiś kolejny przycisk trójkątny. No. Strzela mi nic. No, w końcu. Checkpoint. I co, tutaj po tych schodach do dołu, na dół w sumie. Ty, ruchoma ściana. Szybko, szybko! Dobra, udało się za pierwszym razem. Jeszcze się nawet złapaliśmy. W Crashu 1 było podobne, że w takim poziomie Sunset Vista na przykład, albo też w innych platformówkach 3D tak, takie są, jak tutaj w Raymanie, że takie, że ściany ruchome. Czemu o tym w sumie teraz mówię? Przecież każdy o tym wie. No, tak widzę po wynikach Lumów i zaraz ten poziom w sumie kończymy. Więc mam nadzieję, że w tym odcinku już go przejdę. I w następnym skupię się na kolejnym, jak zwykle w sumie. A, tutaj przycisk.
Nie! Kulki wszędzie! Co ich tak tutaj dużo? Dobra. Słuchaj, fajnie, że tutaj jesteś, ale ja zaraz zginę. Rób ten taniec szybko, błagam cię, błagam cię. Tenis. Nosaczu. Błagam cię. A potem nosacz. Kulki. Nie po... A to jest przestrzeń trochę większa na walkę z nimi. Chodźcie tutaj, nie boję się was już. Znaczy, boję się, ale... Dobra.
Thanks, Rayman.
Nie ma sprawy.
The door that leads to the sanctuary for you. Once there, you'll find one of the masks. Go along.
Dobra, trzecią z czterech masek tutaj zdobędziemy, fajnie. Było warto po coś to <laughs> robić. Chwila, bo tam jest portal. Chwila, bo jeszcze tego nie kończymy teraz? No, bo my chyba powinniśmy ten... A dobra, już. Zobaczmy, co teraz gra nam będzie miał do zaoferowania w następnym odcinku. Tak, na tym momencie kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, czołem.